Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić ciekawe rękodzieło na Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy z szyszek. To prosty i niedrogi sposób na stworzenie pięknych ozdób, które udekorują Wasz dom lub będą wspaniałym prezentem dla bliskich. W filmie krok po kroku pokażę Wam, jak przygotować szyszki, jakie materiały będą potrzebne i jak stworzyć z nich niepowtarzalne dekoracje. Będą to między innymi bombki choinkowe, wianuszki, strojki na stół, figurki. Mam nadzieję, że ten film zainspiruje Was do tworzenia własnych rękodzieł na Nowy Rok. Zapraszam do oglądania. Do wykonania kuli noworocznej z szyszek potrzebujemy szyszki, klej, nici, cekiny, koraliki, inne ozdoby. Sposób wykonania: przyklejamy szyszki do styropianowej kuli, tworząc gęstą warstwę. Ozdabiamy kulę cekinami, koralikami i innymi ozdobami. Przywiązujemy nić do kuli, aby można ją było powiesić. Do wykonania wieńca z szyszek potrzebujemy szyszki, podkład z wikliny lub styropianu, klej, nici, ozdoby świąteczne. Sposób wykonania: przyklejamy szyszki do podkładu, tworząc gęsty wieniec. Ozdabiamy wieniec ozdobami świątecznymi, takimi jak bombki, wstążki i gałązki świerkowe. Przywiązujemy nić do wieńca, aby można go było powiesić. Do wykonania dekoracji na żyrandol z szyszek potrzebujemy szyszki, nici, ozdoby świąteczne. Sposób wykonania: przywiązujemy szyszki do nici, tworząc długie girlandy. Ozdabiamy girlandy ozdobami świątecznymi. Zawieszamy girlandy na żyrandolu. Do wykonania jodły z szyszek potrzebujemy szyszki, podkład z drewna lub styropianu, klej, farba, ozdoby świąteczne. Sposób wykonania: przyklejamy szyszki do podkładu, tworząc kształt jodły. Malujemy jodłę na zielono. Ozdabiamy jodłę ozdobami świątecznymi. Do wykonania girlandy z szyszek potrzebujemy szyszki, nici, ozdoby świąteczne. Sposób wykonania: przywiązujemy szyszki do nici, tworząc długą girlandę. Ozdabiamy girlandę ozdobami świątecznymi. Zawieszamy girlandę na ścianie lub drzwiach. Do wykonania jeża z szyszek potrzebujemy szyszki, plastelina, oczy, nóż. Sposób wykonania: z plasteliny formujemy głowę i łapki jeża. Przyklejamy głowę i łapki do szyszki.
Przyklejamy oczy do głowy jeża. Nożem robimy otwór w szyszce i wkładamy do niego plastelinowy ogon. Do wykonania zabawek na choinkę z szyszek potrzebujemy szyszki, farba, nici, ozdoby świąteczne. Sposób wykonania: malujemy szyszki na różne kolory. Przywiązujemy nici do szyszek, aby można je było powiesić na choince. Ozdabiamy szyszki ozdobami świątecznymi. Do wykonania krasnała i misia z szyszek potrzebujemy szyszki, filc, nici, klej, ozdoby. Sposób wykonania: z filku wycinamy ubrania dla krasnała i misia. Przyklejamy ubrania do szyszek. Ozdabiamy krasnała i misia ozdobami. Do stworzenia bajki w słoiku potrzebujemy słoika z zakrętką, szyszek, gałązek świerkowych, figurki lub małych zabawek, śniegu sztucznego, kleju. Na dnie słoika układamy szyszki i gałązki świerkowe, tworząc leśną scenerię. Następnie dodajemy figurki lub małe zabawki, które będą bohaterami naszej bajki. Na koniec posypujemy całość sztucznym śniegiem i zakręcamy słoik. Do stworzenia śnieżynki z szyszek potrzebujemy szyszek, kleju, białej farby, brokatu, nici lub sznurka. Szyszki układamy w kształt śnieżynki, sklejamy je ze sobą. Następnie malujemy śnieżynkę białą farbą i posypujemy brokatem. Na koniec przyklejamy do niej nić lub sznurek, aby można ją było powiesić. Do stworzenia bukietu noworocznego potrzebujemy szyszek, gałązek świerkowych, ozdób świątecznych, bombki, wstążki i tak dalej. Wazonu lub doniczki. W wazonie lub doniczce układamy gałązki świerkowe. Następnie dodajemy szyszki i ozdoby świąteczne. Bukiet możemy ozdobić również sztucznym śniegiem lub brokatem. Do stworzenia gwiazdy noworocznej potrzebujemy szyszek, kleju, nici lub sznurka, ozdób świątecznych, bombki, wstążki i tak dalej. Szyszki układamy w kształt gwiazdy, sklejamy je ze sobą. Następnie przyklejamy do niej nić lub sznurek, aby można ją było powiesić. Gwiazdę możemy ozdobić również bombkami, wstążkami lub innymi ozdobami świątecznymi. Topiary to małe drzewka ozdobne, które można wykonać z różnych materiałów, w tym z szyszek i gałązek świerkowych. Do stworzenia topiary potrzebujemy styropianowej kuli, szyszek, gałązek świerkowych, kleju, doniczki, gipsu lub masy plastycznej. Styropianową kulę obklejamy szyszkami i gałązkami świerkowymi, tworząc gęstą koronę.
Następnie umieszczamy kulę w doniczce i zalewamy gipsem lub masą plastyczną. Po wyschnięciu gipsu lub masy plastycznej możemy ozdobić topiary wstążkami, bombkami lub innymi ozdobami świątecznymi. Świeczniki z szyszek i gałązek świerkowych to prosty i efektowny sposób na ozdobienie domu na święta. Do stworzenia świecznika potrzebujemy słoika lub szklanki, szyszek, gałązek świerkowych, świeczki tea light. Na dnie słoika lub szklanki układamy szyszki i gałązki świerkowe. Następnie umieszczamy w środku świeczkę tea light. Świecznik możemy ozdobić wstążkami, bombkami lub innymi ozdobami świątecznymi. Kompozycja na drzwiach z szyszek i gałązek świerkowych to efektowny sposób na powitanie gości w okresie świątecznym. Do stworzenia kompozycji potrzebujemy wianka ze słomy lub wikliny, szyszek, gałązek świerkowych, ozdób świątecznych, bombki, wstążki i tak dalej. Na wianku układamy szyszki i gałązki świerkowe, tworząc gęstą kompozycję. Następnie dodajemy ozdoby świąteczne, takie jak bombki, wstążki lub kokardy. Kompozycję możemy ozdobić również sztucznym śniegiem lub brokatem. Do stworzenia Ojca Mroza z szyszek potrzebujemy szyszek, kleju, czerwonego filku, białego filku, czarnego filku, nici i igły, nożyczek. Z czerwonego filku wycinamy czapkę i brodę dla Ojca Mroza. Z białego filku wycinamy wąsy i rękawice. Z czarnego filku wycinamy oczy i guziki. Szyszki układamy w kształt głowy i tułowia Ojca Mroza, sklejamy je ze sobą. Następnie przyklejamy do głowy czapkę, brodę, wąsy i oczy. Do tułowia przyklejamy rękawice i guziki. Ojca Mroza możemy ozdobić również sztucznym śniegiem lub brokatem.